Zapowiedzi sezonu ciąg dalszy, czas na Chelsea. Jest to oczywiście trochę zaskoczenie, tak jak przygotowywaliśmy się do kolejnych klubów, że tak szybko nastąpił czas The Blues, no ale nigdy więcej takich sezonów.
To był prawdopodobnie niesamowita anomalia, że Chelsea skończyła tak nisko i pewnie długo, długo to się po raz kolejny nie wydarzy. No i zobaczymy, za chwilę sobie o nich opowiemy, dużo tam się dzieje, więc myślę, że sporo ciekawych rzeczy przed nami. No a my, żeby tradycji stało się zadość, zapraszamy Was także do lajkowania, subowania, będzie nam bardzo miło, to jest sposób, w jaki liczymy sukces w życiu, także dajcie łapki w górę i tak dalej.
Pięknie to powiedziałeś, ja mogę tylko zaprosić do naszej ligi JohnnyBet spojrzenie z kanapy, kod znajdziecie też w opisie, trzy koszulki do wygrania. A teraz już czas na pierwszą sekcję tych zapowiedzi, czyli cytat. No i tutaj mamy słowa Mauricio Pochettino. Klub jak Chelsea może wydawać duże pieniądze i, wy, i wypożyczać takich piłkarzy. Czy myślicie, że Tottenham może takie rzeczy robić? Niekoniecznie. Także jest to oczywiście historyczna wypowiedź Mauricio Pochettino, kiedy bronił się przed dziennikarzami. Teraz trochę punkt widzenia się pewnie zmieni.
Tak, no to w ogóle taka ciekawostka, że to było po transferze Christiana Pulisicia. To jest taki bohater, który cały czas się przewija, no teraz już przewija się bardziej w Milanie, ale tak, był jeszcze całkiem niedawno piłkarzem Chelsea.
Tak, Serie A, piękne miejsce dla piłkarzy, którym niekoniecznie dobrze poszło w Premier League. Szalenie istotny fakt jest taki, że nie wiem w sumie, czy kibice Chelsea pamiętają, kto był właścicielem klubu jeszcze przed Romanem Abramowiczem. Jest to, był to Ken Bates, żyjący do dziś dziewięćdziesięciojednoletni biznesmen, który, co ciekawe, Chelsea kupił za jednego funta.
Tak, no sprzedał go czterdzieści lat później Romanowi Abram-, Abramowiczowi za bagatela sto czterdzieści milionów funtów, także całkiem niezła jest to przebitka na inwestycji.
No a teraz już menedżer, którego fanom Premier League przedstawiać nie trzeba, Mauricio Pochettino. Przyznamy szczerze, że grafika jest jeszcze w marynarce Tottenhamu. Natomiast to jest gość, który ma wiele do udowodnienia, bo wydawało się, że największe kluby będą czekać na Pochettino, będą o niego walczyć, a on do Premier League wraca do zespołu, który zajął dwunaste miejsce w poprzednim sezonie.
Pochettino od kilku lat jest łączony w zasadzie z każdym wielkim klubem, bo miał być i Real, mówiło się o Manchesterze United, że może zastąpi w Manchesterze City Guardiolę, no a skończyło się średnim wynikiem w P S G. Myślę, że tutaj jesteśmy zgodni, że to nie były najlepsze chwile Pochettino w życiu, no a teraz jest Chelsea. No w międzyczasie przewijał się też chociażby Everton, ale Everton przewija się wokół każdego trenera, który coś kiedyś osiągnął i chwilowo nie ma pracy. No a co do Pochettino w Chelsea, to zapowiada się naprawdę ekscytująco. No pamiętamy, jak grał Tottenham, jak efektowny był to futbol i myślę, że wszyscy jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądać w Chelsea, to jeszcze w Chelsea, która nie jest zaangażowana w europejskie puchary i może w pełni skupić się na lidze.
Powiedziałeś o Evertonie, rzeczywiście z Chelsea łączy ich chociażby Frank Lampard, ale tak sobie teraz myślę, że jeszcze niedawno był tam Carlo Ancelotti, a teraz jest Sean Dyche.
No, gwiazdą drużyny Chelsea, no ciężko, żeby to nie był piłkarz, który kosztował sto czterdzieści sto dwadzieścia milionów, no chore pieniądze za Enzo Fernandesa wydano. My też o nim rozmawialiśmy i mówiliśmy, że to jest trochę przesada jak na gościa, który zagrał w zasadzie pół roku w Europie na poważnym poziomie, ale Enzo od samego wejścia jest w świetnej formie. Nawet przyjście Franka Lamparda go do końca nie zabiło, choć grał trochę głębiej, grał trochę gorzej, to wciąż był wyróżniającą się postacią, a jeśli Chelsea dokupi mu defensywnego pomocnika, a wiele wskazuje na to, że to się wydarzy, to Enzo powinien jeszcze bardziej błyszczeć.
Tak, no poznaliśmy go na dobrą sprawę na mundialu, natomiast kiedy o nim myślę, to widzę te takie podania z głębi pola, gdzie João Felix chociażby ucieka i próbuje zdobyć bramkę, też Kai Havertz czasami próbował, ale okej, wracając do Enzo, no to naprawdę jest tutaj mega potencjał, te sto dwadzieścia czy tam sto czterdzieści milionów. Myślę, że to jest coś, co się spłaci. No to będzie piłkarz, który spędzi tutaj pewnie parę lat. Pytanie, czy tak samo stanie się z tymi dżentelmenami, którzy po tym szale Chelsea z zimy dołączyli do klubu w ostatnich tygodniach.
No to transfer spree w zasadzie cały czas trwa. No tutaj mamy trio oficjalnie potwierdzone. Nicholas Jackson z Villarreal, ściągnięty z wielkimi nadziejami jako wielki talent, który docelowo pewnie za kilka lat powinien być pierwszą dziewiątką Chelsea, ale możliwe, że będzie nią już na start. Nkunku, o którego transferze mówiło się w zasadzie już od listopada. Wszyscy wiedzieli, że on do Chelsea trafi, ale oficjalnie wiemy, że zaczął grę dopiero teraz i w sparingach wygląda całkiem przyzwoicie. E, oprócz Angelo, którego tutaj widzicie, młody kolejny talent sprowadzony z Brazylii, to też Chelsea sprowadziła Ugochukwu z Rennes, który podobno ma już od razu być wypożyczony do Strasburga. To jest kolejny ważny aspekt w kontekście transferów Chelsea, że Strasburg został przejęty przez firmę Todda Boehly'ego i prawdopodobnie będą się tutaj działy pewne wymiany lub będą tam trafiali piłkarze, którzy mają jeszcze okrzepnąć, zanim do Chelsea trafią, czyli ta będzie zabawa Football Managera, ale z takim satelickim klubem, który też ma pomagać się rozwijać, tak jak wcześniej to było chociażby z Vitesse w przypadku Chelsea. No i też jest jeszcze kilka niewiadomych, typu co z Romelu Lukaku.
Wow, on tam jeszcze jest?
Czy jeszcze jest? W ogóle za siedem zero w F P L-u taka ciekawostka. Też się o tym dowiedziałem dzisiaj. Pytanie, czy ktoś jeszcze na tę dziewiątkę przyjdzie, bo mówi się o Vlahowiciu, chociaż kibice Chelsea modlą się, żeby to się nie wydarzyło. No i na obronę po kontuzji Fofany ma przyjść Disasi z Monaco, więc możliwe, że będziemy mieli odtworzenie duetu Badiashile-Disasi na poziomie Premier League.
Tak, tego Disasiego bardzo chciało podobno też Newcastle. A co do Angelo, to jeszcze mogę dodać, że to najmłodszy debiutant w lidze brazylijskiej i autor, najmłodszy strzelec bramki w Copa Libertadores. Także ciekawy skrzydłowy do obserwacji. Jeśli chodzi o pre-season, to było bardzo dobrze i bardzo dużo bramek. pięć zero z Wrexham, czyli klubem znany przede wszystkim ze swoich właścicieli, cudownej historii, serialu i ogólnie popisów Bena Fostera. Z Brighton Kanonada, z Newcastle było już trochę gorzej, natomiast Fulham też ograne na dużym luzie. Mm, błyszczał właśnie Jackson, bardzo wysoko grał Ben Chilwell, chociaż miał trochę problemy kondycyjne w, podczas swoich występów. No i Maatsen jeszcze był taką rewelacją, czyli były piłkarz, były piłkarz wypożyczony w poprzednim sezonie do Burnley, lewy wahadłowy czy lewy skrzydłowy, jak zwał, tak zwał. Było trochę pochwał, to teraz czas na przeciwieństwo, na słaby punkt Chelsea. Nieprzypadkowo ten slajd ma twarz Kepy Arrizabalagi.
Bramka to kolejna pozycja, na której Chelsea podobno szuka wzmocnień, szuka transferu. Jednym z pomysłów jest wypożyczenie lub wykupienie Roberta Sancheza z Brighton. To pokazuje, jaka jest wiara obecnie w Kepę, gdy na siłę chcą mu zapewnić konkurencję i też niewykluczone, że Sanchez by tę konkurencję wygrał. No i w kwestii obrony. Z jednej strony super prawa strona, bo jest i Malo Gusto, i Reece James, a z drugiej strony mamy w centralnej części boiska, zanim przyjdzie Disasi, mamy Luis, Lewiego Colwilla, którego bardzo lubimy i szanujemy, za chwilę o nim powiemy więcej. Mamy połamanego Fofanę, Badiashila, który również jest po kontuzji, Thiago Silva, który ma wszystkie lata świata, a na lewej stronie jest w zasadzie czterech obrońców, z których najsłabszy jest ten, który był najdroższy, czyli Cucurella.
Tak, no, no i też y, te tyły odnoszą się do braku defensywnego pomocnika. No, trzeba naprawdę wziąć Moisesa Caicedo, skoro tyle razy przepłacano za piłkarzy zimą, to nie rozumiem trochę tych negocjacji, ale Caicedo jest zdecydowanie bardzo potrzebny tej drużynie. Młody talent, Colwill, trochę zaspoilerowałeś, ale mówiliśmy też o nim w filmie o Anglikach, mistrzach Europy U dwadzieścia jeden. Fantastyczny lewy obrońca, który, lewy środkowy obrońca, który przedłużył niedawno kontrakt. Łasił się na niego chociażby Liverpool, na pewno łasiło się też Brighton, ale Colwill to może być taka opoka na lata tego zespołu, jeśli będzie się dobrze wiodło oczywiście.
Zespołu i reprezentacji Anglii, bo wygląda jak piłkarz, który naprawdę wiele może osiągnąć.
Tak, kto do F P L-a? Waż-, bardzo ważna sekcja. Hype na trzech napastników rośnie. Jackson błyszcza w sparingach. Kosztuje tylko siedem zero. Z jednej strony pamiętamy, pamiętajmy, że on miał tylko dwa dobre miesiące w piłce nożnej, ostatnie dwa miesiące w, podczas pobytu w Villarreal, ale kto wie, czy nie jest tym, kogo potrzebujemy z przodu. Pytanie, czy nie warto zainwestować też w obronę Chelsea, która ma pierwsze dwa mecze trudne, ale później jest bardzo, bardzo zielony kalendarz.
To mamy wtedy i Chilwella za pięć i pół, który bije stałe fragmenty gry, no i mamy też Colwilla, o którym wspominaliśmy chwilkę wcześniej, za cztery i pół. Także mamy w zasadzie dwóch, jednego, który po prostu powinien grać i zdobywać czyste konta, a drugiego, który zwroty ofensywne powinien dawać dość często.
Warto powiedzieć o Reece Jamesie, że on często, znaczy często, w sparingach pojawiał się jako ten taki schodzący do środka obrońca, niekoniecznie atakujący. To było takie asymetryczne ustawienie z wysoko ustawionym Chilwellem, a James był trochę schowany z tyłu. Znając też Jamesa i jego historię kontuzji, może to jest dobry moment, żeby jeszcze z nim poczekać. No i przewidywania. Kadra jest młoda, perspektywiczna, talenty są, szkoleniowiec fantastyczny, no co tu dużo mówić, Pochettino to jest mimo wszystko nadal światowy top, ale czy to nie jest za wcześnie na bycie w top sześć?
No moim zdaniem nie, szczególnie w sytuacji, kiedy nie ma europejskich pucharów, to wydaje mi się, że Chelsea w top sześć się znajdzie. Mm, Z perspektywy Pochettino miałbym dużą nadzieję, że nikt nie liczy na to, że to będzie od razu walka o mistrza, ale takie miejsce szóste, piąte jest, myślę, jak najbardziej w zasięgu Chelsea. Mam Chelsea wyżej niż Tottenham chociażby.
Mocne, mocne słowa w kierunku Kogutów. Będziemy czekać na Chelsea, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy projekt. My możemy jeszcze tylko poprosić o subskrypcję i kciuki w górę, niech film się niesie. No i niedługo wracamy z kolejnym zespołem Crystal Palace na rozkładzie.